Każdy facet, który sobie uświadomi, bo może powiem tak, Księga Pisma Świętego jest księgą wojenną. Zaczyna się wojna w trzecim rozdziale Księgi Rodzaju, trwa do końca. Kto nie zrozumie, że Księga Biblijna jest księgą wojenną, nie zrozumie nigdy Biblii, nie zrozumie psalmów, nie zrozumie Ewangelii. Jezus, kiedy się rodzi, od razu wchodzi w konflikt z siłami ciemności. Nie wraca do Betlejem, uciekają do Egiptu, jemu grozi śmierć. Jemu groziła śmierć już, kiedy był w łonie Maryi, bo gdyby Józef nie uwierzył, że Maria jest czysta, tylko doniósł na nią, że go zdradziła, groziłaby jej śmierć. Więc to jest sensacyjny, sensacyjny scenariusz, cała Biblia. Kiedyś byłem u sióstr zakonnych, takie bardzo pobożne siostry, miały takie brewiarze, już dzisiaj takich brewiarzy się raczej nie używa, mniejsze od normalnego brewiarza i taki skrót, żeby się w jednej książce wszystko zmieściło. I siostry zapytały, czy pomodlę się z nimi. Ja powiedziałem bardzo chętnie, ale nie mam brewiarza. To ksiądz weźmie nasz, pożyczyłem mi brewiarz. Otworzyłem i tam było Pismo Święte poskreślane ołówkiem. Pobożne siostry zakonne no nie mogły się modlić, podepć głowy przeciwników moich, prawda? Ześli jakieś tam paskudztwa na moich wrogów, więc sobie powykreślały. Ludzie wrażliwi tak nieraz się nie mogą z Biblią zgodzić. Ona jest tak upiększona. W Piśmie Świętym jest napisane, w Apokalipsie, jakbym tu znalazł, to będzie napisane: bądź zimny albo gorący, bo cię wypluję. W oryginale jest, bo cię wyżygam. Tak Pan Bóg do nas mówi. Bądź zimny albo gorący, bo cię wyżygam. Jeremiasz mówi w Piśmie Świętym, w Księdze Jeremiasza: uwiodłeś mnie, Panie, a ja pozwoliłem się uwieść. Nie, zgwałciłeś. Zgwałciłeś mnie, Panie, a ja pozwoliłem się zgwałcić. Tylko no to już by było dla takich sióstr w ogóle, nie może by wyznanie zmieniły. Kiedyś jeden starszy pan, taki wiecie, siwiutki, taki w parafii, w koszulce flanelowej wyprasowanej, w pulowerku, czytał list świętego Pawła i powiedział, i tam gdzie było napisane, nie osiądą Królestwa Niebieskiego mężczyźni współżyjący ze sobą. On doszedł do tego momentu, nie osiągną Królestwa Bożego mężczyźni, zaczerwienił się i powiedział, współpracujący ze sobą. Więc ja nie jestem biblistą, bardzo tego żałuję, ale w Piśmie Świętym Pan Bóg rozmawia z nami po męsku. Pan Bóg rozmawia z nami po męsku. I księga w Biblii jest księgą wojenną i tak ją trzeba rozumieć, właśnie psalmy złorzeczące, te psalmy to złorzeczy siły światłości przeciwko siłom ciemności. Proszę zwrócić uwagę, że Adam, pierwszy mężczyzna, od razu się skompromitował jako ten jeleń, bo nie wyczuł, że demona trzeba zabić. Gdzie stał Adam, kiedy szatan kusił Ewę? Tuż obok, przeczytajcie. Tuż obok i szatan mu załatwiał jego kobietę, wciągał ją w grzech, w śmierć, w kłamstwo, a Adaś stał i się patrzył. No właśnie. Pewnie miał ochotę zapytać Ewę, i co teraz zrobimy? Masz jakieś pomysły?